W dzisiejszym odcinku tych dwóch oto panów zmierzy się, kto dłużej wytrzyma w tym jeziorku, bagnie. Jaja zanurz.
O, nie, źle. A w sumie, no i jajka mi podkurczyły.
Zagrać sobie papier, kamień, nożyce i kto z was przegra, musi zanurzyć się do szyi
To jest cykan, to umrę!
na minutkę. Raz, dwa, dobra.
3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4.
1, 0.
Tak jest!
Na minutkę zanurzasz się do szyi.
Wejdź na głęboko, żeby ci było łatwiej.
Jeszcze nie jesteś do szyi. Jeszcze nie jesteś do szyi.
No już, kurde.
20 sekund zostało jeszcze temu dżentelmenowi.
Nie no, jestem hardcorem, nie? Ogólnie, nie?
Coś ci wpłynęło tam.
Dobra, fajnie.
3, 2, 1. Możesz już wyjść.
Możesz się stać?
Dam radę.
Twój czas się zakończył. Teraz tak, rekwizytem następnego zadania będą te oto fajne makaroniki, którymi musicie przepłynąć z punktu A do punktu B. Do biegu. Gotowi. <laughs> Start! Ale... Co robią?
O! O!
Ja to nie mam jak przejść, to jest jakaś głowa!
Bo to jest... Jest punkt B, co tam mam wrócić?
Tak.
Wracam!
Loko jeszcze musisz dotrzeć.
O, mamy wolne na dwa. A! Kontuzja!
Załóżmy, że
Nie, to jest za głęboko!
Załóżmy, że możecie iść.
O, wygrałem!
Dotknąć drzewa, musisz dotknąć drzewa, nie tego, tego dalej.
Tego?
Nie, dalej, w lewo, po lewo tego grubego.
Tego! Tego! Wygrałem!
35 sekund. Teraz w trzecim i być może ostatnim wyzwaniu, zależy czy Loko straci życie. Będziecie musieli siedzieć dotąd zanurzeni, no mniej więcej dotąd.
No.
Przez, no kto dłużej, kto szybciej wstanie, wyjdzie, traci życie. Znaczy jak wyjdzie, to przegrywa automatycznie, ale no. 4 minuty.
Jeżeli chcecie, żeby w tym bagnie też był Pyrson z Jędrzejem, to zostawcie 100 łapek w górę i też wbijają.
To bagno musiało być we mnie.
Chyba 100 tysięcy łapek w górę.
Ty to się nie udziela, jak force
A!
100 łapek!
Urwał mi się gałąź, za którą się trzymałem, bo to jest taki protip.
Ja się zaczęło ciepło robić, bo to stoję po prostu, nie?
Widzicie czas? Widzicie chyba. Jak nie, to będziecie szli. Bo 6:40.
No dawaj. Co?
Bo 6.
Udowodnij tutaj widzą.
7 minut 5 sekund.
Dawaj.
Prawda.
7 minut 10 sekund. Tutaj mamy jego czas. 7 minut i 10 sekund, a 45 setnych. To jest jego wynik.
7 10?
7 minut 10 sekund.
No i baja, teraz ja. Nie no, ja też nie wytrzymam nic ty.
Pomyśl sobie, że teraz jesteś w saunie i teraz ci tak gorąco.
Gorąca sauna.
Ile jest?
Minuta 30.
Ja nie dam rady, kurde.
Serio?
Siedź.
I mi jest teraz bardziej zimno, jak ja stoję na powierzchni, niż jak byłem w wodzie.
To zanurkuj.
Nie jestem ja niżej zanurzony niż on?
Wyobraź sobie, że to zastosowasz. On jeszcze mówię, jest jeszcze zimniej teraz. Wyobraź sobie, że jemu jest...
Ale się trzęsie.
Wyobraź sobie, że jemu jest zimniej. Spójrz na niego, zobacz, jak mu jest zimno.
No, mami być ciepło.
Ale cię, o Jezu, jak mi jest gorąco!
Muszę wygrać.
Chłopie, nie wygram tego, nie ma szans. Ja tak nie lubię zimnego i ostrego, znaczy nie, ostrego lubię.
Nie, ciągle za mną chodź teraz. Chodź, good milejsny ostrzejsze.
Czy mnie czymś rzuciłeś?
<laughs> Nie.
Zawsze go znokautował.
Nie.
Ile ma, no powiedz!
Nie.
Dobra, nie dam rady, mam ja...
Nie, siedź!
Wychodź, wychodź, proszę.
Jeszcze minutka.
Odmraża mnie.
To jest ten czas, proszę cię.
Tylko jeszcze minuta.
O, ja pierdolę.
Nie zrobimy tej ostatniej konkurencji tak czy siak.
O, cholera.
Zdejmij sobie coś z ręki i siedź.
O, tak jest!
Nie.
5 minut 27 sekund.
Chłopie, ja nie mam nóg.
Pokaż.
To nie tak, że stąd wychodzę od razu. O Jezu!
A jeszcze nie stracił życia. To nie było zadanie utraty życia,
Co? Było!
No było, przecież powiedziałeś.
to była nagroda.
Mówiłeś coś na początku.
Żartuję.
O Jezu.
Ja nie mogę się wyprostować, nie?
Odcinek oficjalnie wygrywa Fryta. Już nikomu nie dawaj, bo to nie jego.
A, dobra. Gratuluję wygranej.
Też gratuluję.
Nie mam czucia w rękach.
Gratuluję przegranej.
Dzięki.